Witam Was, moi drodzy. Chcąc nie chcąc, widziałem dzisiaj w sieci nagranie, gdzie Paskud, Patus, jako kompletny odklejeniec, tak strasznie, tak obrzydliwie naubliżał y, dziewczynie, że to się po prostu nie mieści w głowie na jakimś tam tym swoim streamie. Po pierwsze, ta dziewczyna nie życzyła sobie, żeby to było nagrywane. Ja jestem po prostu zdumiony tym, że ci kretyni skończeni ją dalej nagrywali, gdy ona powiedziała, że sobie tego nie życzy. Widziałem tam komentarze, które pisał, które jacyś ludzie pisali, że to niby ona zaczęła, bo coś do niego pierwsza powiedziała. Po pierwsze, po pierwsze, Paskud jest osobą publiczną i sam wystawia się na ocenę innych ludzi. Ta dziewczyna nie była osobą publiczną. To, że wyraziła swoją opinię tak, a nie inaczej, no Paskud sobie na to absolutnie zasłużył. Natomiast to, jak została zwyzywana i, i zdeptana de facto przez niego, to zasługuje na największą pogardę. Dlaczego? Bo to jest taka sama sytuacja, gdyby dziesięcioletnie dziecko do niego podeszło, ubliżyło mu, a Paskud by go zdzielił z low kicka. To jest taka sama sytuacja. Więc bardzo was proszę, ci, którzy piszą to, że sama typiara, sama chciała, to nie ona jest osobą publiczną, to nie ona robi z siebie takiego debila na tych konferencjach prasowych jak Paskud, tylko to robi Paskud. To Paskud jest tym streamerem, to Paskud jest osobą publiczną. I niestety, ale osoba publiczna musi mieć twardszą skórę, tak samo jak politycy, niż osoby, które osobami publicznymi nie są. Największa pogarda dla tego wykolejeńca za to, jak potraktował tę dziewczynę. I dziwię się tylko, że przechodziło tam iluś dżentelmenów, którzy obracali głowę i żaden z nich nie potrafił go jakoś pohamować. Przynajmniej lepcem na ten pusty łeb.